W doborze siedziska dla osoby dorosłej bardzo istotnym kryterium jest wzrost i waga. Osoby powyżej metra siedemdziesiąt oraz powyżej sześćdziesięciu kilogramów wagi powinny zdecydowanie wybrać model Wider. Osoby poniżej metra siedemdziesiąt i poniżej sześćdziesięciu kilogramów wagi powinny raczej zastosować model Comfy. Od tej reguły istnieje jedno odstępstwo, mianowicie stwierdzona przez lekarza lub fizjoterapeutę hiperlordoza, czyli zwiększona krzywizna w odcinku lędźwiowym. Odcinek lędźwiowy charakteryzuje się fizjologicznie krzywizną skierowaną wypukłością do przodu, czyli tak zwaną lordozą. Natomiast jeżeli ta krzywizna jest zwiększona, naszym zadaniem jest niezwiększanie jej. Czyli w tym przypadku model Wider, który charakteryzuje się większym profilowaniem, nie będzie dobrym rozwiązaniem. W tym przypadku zdecydowanie dla osób nawet powyżej metra siedemdziesiąt i powyżej sześćdziesięciu kilogramów wagi polecamy model Comfy.